Ta pierwsza analiza. Proszę, żebyśmy sobie puścili tę akcję. Proszę popatrzeć, jak się skończy ta sytuacja. Proszę, za chwileczkę zatrzymamy tu. Tak, zatrzymajmy. Proszę popatrzeć, pełna asekuracja zawodników. Broniących jest 1, 2, 3 i z tyłu jeszcze jeden jest.
Trzech. I Kaczura.
Ten w ogóle właściwie nie wiadomo, o co chodzi, bo ani nie asekuruje tej akcji, ani nie asekuruje tej tutaj przejścia. I popatrzmy, co dalej tu się będzie działo. Wejście jedno, proszę. I wejście jednego zawodnika z tyłu to jest typowe w wielu przypadkach, w wielu meczach i to jest taki moment psychicznej przewagi niby broniących, że oni sobie naprawdę są w przewadze i oni sobie dadzą radę. I teraz popatrzmy, jak ta akcja się skończy. Odegranie, podanie i tu proszę zatrzymać. Proszę zatrzymać. Ściągnięcie trzech zawodników, to jest zawodnik, który będzie odgrywał. Przypuszczam, że to jest Garguła. I w związku z tym chyba tak. I teraz proszę popatrzeć, wyjście tego zawodnika tu na pozycję, może wyjść i tu, może wyjść i tu. I strzał. Proszę popatrzeć. Fotografia była. Oni byli fotografami tej akcji.
Dobrze. <laughs> Zapraszamy do wspólnego zdjęcia tu z nami.
Dziękuję.
Proszę panów, ale dzisiaj.